I pierwszym peptydem, jaki chciałbym omówić, jest T B pięćset. Przede wszystkim, czym jest i jakie jest jego zastosowanie?
Okej. T B pięćset jest fragmentem tymozyny beta cztery, która ma generalnie funkcje immunomodulujące i jest to fragment, który jest ściśle związany z tworzeniem, regeneracją tkanki łącznej. Ale nie, nie są to nie tylko ścięgna, wiązadła, jakieś złamania kości, bo w tych przypadkach jest, ma zastosowanie, ale na przykład dodatkowo jeszcze jakieś stany pooperacyjne oczu, zespół suchego oka, czy też na przykład neutroficzna keratopatia, która to oczywiście też jest związana tutaj z dysfunkcjami oczu, więc generalnie funkcje, funkcje regeneracyjne są tutaj na, na czele, tak? Bo to zostało stworzone i dlatego ten łańcuch peptydowy został odcięty od reszta tymozyny beta cztery, żeby po prostu uzyskać tylko w danym obszarze, w danym obszarze poprawy. Tak jak wspomniałem wcześniej, w B P C jest on zwany w stacku tym właśnie Wolverine Stack, ponieważ daje fantastyczne zdolności, fantastyczną poprawę regeneracji tkanki łącznej. Bardzo dobrze sprawdzi się więc u wszystkich osób, które mają jakieś uszkodzenia aparatu ruchu, nawet jakieś kontuzje, które się odnawiają. Czasami to wynika z, z tego, że ta kontuzja się nie do końca zagaja, także na przykład jest pół procenta naderwania włókien, włókien mięśniowych, bo czasami się też tak zdarza, czy tam, czy tam ścięgien. Dodatkowo jeszcze T B pięćset ma zdolność przyspieszania porostu włosów, jeżeli komuś jest to potrzebne, tak, no ale nie wpływa tutaj na wypadanie tych włosów, więc to może kobiety, tak, które chcą mieć dłuższe włosy, a nie chcą, nie chcą im urosnąć, niektóre kobiety przecież chcą zapuścić sobie do pasa, do pasa włosy, jak najbardziej może T B pięćset wtedy pomóc.
A powiedz mi, czy T B pięćset ma jakiś potencjał wpływający na regenerację stawów?
Wpływa, wpływa, wiesz co, nie wpływa na mineralizację kości, bo tak o, o tym mówisz, natomiast jeżeli chodzi o same stawy, to tutaj ścięgna jak najbardziej, natomiast jeżeli chodzi o, w zasadzie ścięgna są najczęściej tutaj winowajcą, stąd tutaj właśnie te dolegliwości stawowe, więc poniekąd tak, ale na przykład nie wpłynie na stężenie kwasu hialuronowego, więc no, aparat ruchu jest po prostu bardzo złożony, ale wychodząc z, z tego punktu, że głównie, głównie powodują tutaj problemy ze stawami właśnie jakieś uszkodzenia, mikrourazy ścięgien, to jak najbardziej T B pięćset tak pomaga.
Właśnie chodziło mi bardziej właśnie o kwestię regeneracji kaletki i tak dalej, bo, bo to jest bardzo często takie właśnie pytanie, bo no peptydy raczej mają taki potencjał, że właśnie działają gdzieś tam na tkanki miękkie bardziej niż na kwestie kostne jakieś tam stawowe, więc, więc chciałem, chciałem dopytać, bo to jest taka rzecz, o którą też bardzo często dostaję pytania, nawet gdzieś tam na priv często się ktoś pyta, czy peptydy na, na stawy, peptydy na stawy, wiesz. No ja wtedy mówię, że wydaje mi się, że nie, no.
Mhm. Jeżeli chodzi o tkankę kostną, jeżeli chodzi o tkankę kostną, to, to w zasadzie wszystko, co będzie związane z sekretogogii G H, no i też G H K C U może wpływać na mineralizację kośćca i jeszcze mamy, no i mamy jeszcze sarny, które poprzez właśnie działanie anaboliczne, bezandrogenowego wpływają na gęstość kośćca, ponieważ testosteron poprzez wpływanie na układ androgenowy, przepraszam, anaboliczny, układ anaboliczny wpływa na mineralizację kośćca.
E, powiedz mi, czy jakie są możliwe skutki uboczne i czy w ogóle są jakieś możliwe skutki uboczne stosowania T B pięćset?
T B pięćset, wiesz co? Tutaj w zasadzie mogą wystąpić tylko jakieś indywidualne skutki uboczne związane z nietolerancją układu odpornościowego. Po prostu wstrzykujemy jakiś związek, który nie do końca organizm rozpoznaje i może zareagować właśnie w postaci reakcji immunologicznej. To się rzadko zdarza w przypadku T B pięćset, natomiast czasami się zdarzały podrażnienia, ale to, są, to wynika z tego, jak są tworzone peptydy, wszystkie. To jeżeli, jeżeli mamy z danej fabryki, jest jedna linia produkcyjna, czy mamy T B pięćset, B P C sto pięćdziesiąt siedem, jakieś inne peptydy, wszystko, co zostanie podane podskórnie, spowoduje dolegliwości. Z tego tytułu, że niektóre osoby są nadwrażliwe na manitol, a manitol do niedawna, z tego co wiem, był najpowszechniej, najpowszechniejszym rozpuszczalnikiem dla, dla peptydów, ponieważ gdzieś, jeżeli mamy fiolkę z pięcioma miligramami B P C, tak tam dziesięcioma, jeżeli mamy na przykład dziesięć miligramów, to patrzymy, prawda, to światło i w zasadzie tam nic nie ma, więc używamy ich dodatkowo manitol, żeby tam dodać jakieś objętości, tak? No i niektóre osoby po prostu negatywnie mogą reagować na ten manitol, to jest wskazówka, natomiast T B pięćset samo w sobie nie ma skutków ubocznych tutaj.
No a powiedz mi, jaki jest y, proces podania, czyli jaka jest forma, w jaką podaje się T B pięćset? Czy jest to tylko i wyłącznie iniekcja?
T B pięćset, tak, T B pięćset podajemy wyłącznie iniekcyjnie, dokładnie.
A czy miejsce podania ma jakieś znaczenie? W sensie na przykład, w...
Nie, nie ma, nie, nie, nie ma, nie ma, podajemy podskórnie iniekcyjnie.
czy działa ogólnoustrojowo?
Tak, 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 tak.
Okej, powie-, powiedz mi w takim razie, e, jakie proporcje do rozdrobienia? Może to jest takie pytanie trochę nie do końca e, dobre i nie do końca e, trafne, ponieważ no proporcje, ponieważ kwestie wygody powinny sprawiać proporcje, wed-, według mnie.
To może powiem od razu do, dokładnie.
<laughs> Natomiast część ludzi ma po prostu problem z tym, że nie do końca wie, jak peptydy rozrobić, więc może załatwimy ten temat właśnie przy tym peptydzie, a ludzie sobie analogicznie odniosą to do każdego kolejnego, jakim będziemy rozmawiać.
Okej, no więc T B pięćset dawkujemy w ilości dwa, dwa do czterech miligramów na tydzień w zasadzie. I tutaj dawki powinny być powtarzane co cztery pięć dni odpowiednio, więc te dawki jednorazowe będą wynosiły jeden do trzech miligramy czasami może. E, fiolki mają około pięć miligramów, tak czasami są jakieś dziesiątki, no więc w zasadzie jedna fiolka starcza nam na no, kilka porcji, więc najprościej będzie po prostu wpuścić płyn, prawda, do fiolki, wyciągnąć do insulinówki, potem ewentualnie w insulinówce zmieniać igły, dlatego też ważne jest, żeby kupować te insulinówki i strzykawki insulinowe z wymiennymi igłami, żeby nie było, że mamy tą te z niewymiennymi igłami, ponieważ po prostu wtedy nie wymienimy igły, a tak to po prostu wygodnie trzymamy cały środek w strzykawce i powiedzmy, że jeżeli mamy w fiolce pięć miligramów, na dawkę stosujemy dwa miligramy, no to zaciągamy jej powiedzmy jeden mililitr dla uproszczenia, tak? I na jedną iniekcję, jeżeli mamy dwa z pięciu, stosujemy więc cztery procent objętości, czyli zero przecinek cztery mililitra, tak podajemy wtedy podskórnie. Ciach, zrobiony zastrzyk, prawda, podskórnie, wyrzucamy igłę, wkładamy nową i mamy już e, e, przygotowaną kolejną porcję.
Yy, właśnie, teraz mi przyszło do, do głowy, bo część osób podczas rozrabiania wstrząsa. Czy wolno wstrząsać peptydami?
E, to jest podobnie jak z tym, co wspomniałem na samym początku z tą, z tą temperaturą. To też wyszło z tego, jak to wygląda w przypadku hormonu wzrostu i insuliny. Tam, no, hormon wzrostu, zwłaszcza, że on faktycznie może być trochę niestabilny, że tam jakieś dochodzi do jakiegoś uszkodzenia w przypadku wstrząsania, ale to naprawdę muszą być potężne wstrząsy i to się tyczy jak długich łańcuchów i gdzie niektóre fragmenty łańcucha ze względu na swoje specyficzne wiązania aminokwasów są słabsze, tak? Niektóre elementy łańcucha są mocniejsze ze względu na to, jakie są tam aminokwasy, inne są słabsze. Natomiast w przypadku tych peptydów, które mamy w ogólnej dystrybucji, e, też tam były robione przez pewne laboratoria e, badania i w zasadzie nic się nie działo w przypadku wstrząsania. I teraz jedna taka ciekawostka, która jest logiczna. Gdy podajemy sobie taki peptyd podskórnie, tak? No to podajemy sobie, hmm, co by to co by powiedzieć, na przykład e, melatonin dwójka, tak, podbicie dopaminy. Czasami odczuwamy, odczuwamy to w przeciągu e, kilku sekund. W kilka sekund ta krew z naszego brzucha trafiła do mózgu, więc z jaką prędkością cyrkuluje krew. Więc jednocześnie jest to prawda, wpuszczamy, wpuszczamy środek do, do ustroju i momentalnie zabiera, zabiera go krew, tak, z dosyć dużą prędkością, więc to też jest taki wstrząs, a mimo wszystko to działa. I dodatkowo, tak jak wcześniej wspomniałem, to są związki, które i tak już organizm produkuje i to wszystko działa stabilnie, w temperaturze trzydzieści sześć i sześć, z dużą prędkością, prawda, więc to działa, cały czas działa, więc nie ma tutaj większych obaw. To tym bardziej To tym bardziej można podczepić w sumie to pytanie pod inne pytanie, które często pada odnośnie tego, jak ludzie często wpuszczając płyn do fiolki, tak, fiolki są pod ciśnieniem, tam nie ma powietrza, więc od razu podciśnienie występuje i ten płyn momentalnie tam wstrzykuje, obawiają się, że coś się stanie. To jest na szczęście mit, który sam do niedawna powielałem, nie, nie, nie ukrywam, aczkolwiek coś mi tam nie grało, że aż takie to wszystko jest wrażliwe, skoro i tak działa większości ludziom, to przecież pod ciśnieniem wskakuje, tak, no bo ciężko jest to Utrzymać, jak ona sama leci, sama leci z tym płynem. Na szczęście dokopałem się badań na ten temat i wszystko jest w porządku.
Właśnie tak się zastanawiałem, bo w zasadzie wpuszczenie czegoś poprzez igłę, która ma kilka tam milimetrów, w zasadzie to nawet jeszcze mniej, bo są tam setne jakieś szerokości, to działa jak w zasadzie jak Kärcher, więc ciężko by było tutaj nie oczekiwać tego, że to zostanie w jakiś sposób zmieszane, czy też naruszone, nie? Więc to mnie zawsze zastanawiało, aczkolwiek wciąż, jeżeli chodzi o kwestię hormonu wzrostu, nie mam serduszka, żeby zrobić tak, jak przed chwilą powiedziałeś, czyli wpuścić bezpośrednio płyn, zawsze tam leję po ściance i, i bardzo, bardzo starannie to tam, wiesz, rozmieszam, żeby, żeby nie było jakiegoś tam mm, później myślenia, że a może, nie?
Mhm. Mhm.
Więc dobra.
Mhm. Przy G H akurat jest uzasadnienie, ponieważ G H jest tam w jakimś stopniu wrażliwe, nie aż tak jak kiedyś sądzono, ale faktycznie, no jeżeli chcesz po prostu zachować lepszej jakości strukturę, to jak najbardziej ta ostrożność w tym wypadku jest uzasadniona.
Kwestia. Nie będę tutaj pytał już o kwestię dawkowania, bo to powiedziałeś od dwóch do czterech miligramów na tydzień, w jakichś tam w miarę racjonalnych rozłożeniu tygodniowo, czyli na przykład dwie, dwa strzały, powiedzmy poniedziałek, piątek będzie, będzie ok. Ja stosowałem dwa i pół miligrama poniedziałek, piątek, więc pięć miligramów tygodniowo i, i
Odnośnie T B pięćset jeszcze wspomnę taką, taką ciekawostkę, pomimo tego, że okres półtrwania, okres półtrwania z tego co ko-, kojarzę chyba wynosi około trzydzieści minut, więc to się momentalnie rozpada. To dlaczego dawkujemy to tak rzadko? Generalnie skutki jednej dawki T B pięćset odczuwalne są przez ustrój przez dziesięć do czternastu dni, czyli jedna dawka, pomimo tego, że utrzymała się tylko przez chwilę w naszym organizmie, daje skutki na około właśnie dwa tygodnie.
powiem Ci, że nawet nie wiedziałem. Myślałem, że po prostu robi się tak ze względu właśnie na długi okres półtrwania.
Nie, nie, właśnie nie.
No, okej. No, taka ciekawostka. Dobra, przechodzimy do...